dziesięć najpiękniejszych parków narodowych w Polsce. Numer dziesięć. Pieniński Park Narodowy. Pieniński Park Narodowy był jednym z pierwszych, jakie utworzono na ziemiach polskich. Leży w województwie małopolskim, istnieje od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku i jest najchętniej odwiedzanym rezerwatem przez turystów. Wrażenia, które oferuje, warte są nawet długich kolejek do najciekawszych punktów widokowych. Pejzaże ze szczytami Pienin w tle, rozległe łąki i gęste lasy, kolorowe storczyki i przepływający Dunajec z bystrym nurtem, umożliwiającym świetne spływy. W Pieninach natura zdecydowanie pokazała, co potrafi. Numer dziewięć. Roztoczański Park Narodowy. Roztoczański Park Narodowy leży w województwie lubelskim, istnieje od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, chroniąc najciekawsze i najcenniejsze przyrodniczo rejony przepięknego Roztocza, które niegdyś były lasami ordynacji zamojskiej. W dawnych zabytkowych zabudowaniach administracji ordynacji mieści się między innymi dyrekcja parku oraz zarząd. Park obejmuje wspaniałe zielone obszary, będące oazą ciszy i spokoju. Spotkać tu można około siedmiuset gatunków roślin i aż dziewiętnaście zespołów leśnych, w których występuje około czterysta drzew pomnikowych. Wspomnę, że dużych ssaków na obszarze Roztoczańskiego Parku Narodowego występują jelenie, sarny, dziki, wilki, rysie, lisy, borsuki i kuny. W dolinie rzeki Wieprz na dobre zadomowiły się bobry. Numer osiem. Ojcowski Park Narodowy. Ojcowski Park Narodowy jest najmniejszym polskim parkiem narodowym o powierzchni dwudziestu jeden i czterdziestu sześciu setnych kilometra kwadratowego. Utworzono go w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Leży w województwie małopolskim w południowej części Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej, około szesnaście kilometrów od Krakowa. Znajduje się tu między innymi Maczuga Herkulesa, najsłynniejsza skała w Polsce, która od lat stanowi główną atrakcję Ojcowskiego Parku Narodowego. Jest to też miejsce bogate w jaskinie, w których zimą hibernują kolonie nietoperzy. To najbardziej charakterystyczne ssaki tego obszaru. Stylizowaną sylwetkę nietoperza umieszczono w godle parku. Na przybywających czekają tu także pozostałości neandertalskich osad, malownicze zamki w Ojcowie i Pieskowej Skale, a przede wszystkim niezliczona liczba legend. Z pewnością wszyscy znają tę o Władysławie Łokietku, który schronił się przed czeskimi wojskami w jednej z tutejszych grot, a w zmyleniu pogoni pomogła mu pajęcza sieć. Nie brak wreszcie niezwykłych dzieł stworzonych przez człowieka. Wystarczy wspomnieć jedyną w swoim rodzaju kaplicę na wodzie, czyli oryginalną próbę obejścia carskiego zakazu budowy kościołów na ojcowskiej ziemi. Numer siedem. Tatrzański Park Narodowy. Tatrzański Park Narodowy od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku chroni unikalną przyrodę Tatr.
jedynego w Polsce obszaru o charakterze wysokogórskim. To jeden z największych parków narodowych w Polsce o powierzchni ponad dwudziestu jeden tysięcy hektarów. Około siedemdziesiąt procent powierzchni parku zajmują lasy i zarośla kosodrzewiny. Reszta to murawy wysokogórskie, skały i wody. Ze względu na wyjątkowość tego obszaru w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku T P N został wpisany na listę rezerwatów biosfery UNESCO. Morskie Oko, Rysy, Giewont, Kasprowy Wierch, Dolina Pięciu Stawów Polskich, Dolina Kościeliska, Orla Perć, atrakcje Tatr można wymieniać bez końca. Nic więc dziwnego, że jedyny w naszym kraju park narodowy obejmujący obszary o charakterze wysokogórskim jest również tym najchętniej odwiedzanym. Telewizja C N N umieściła Tatry w elitarnym gronie trzydziestu najpiękniejszych parków narodowych świata poza Stanami Zjednoczonymi, a ich rodacy z The Wall Street Journal zaliczyli Morskie Oko do pierwszej piątki najbardziej spektakularnych jezior na naszym globie. Cały park znajduje się na terenie gór i pagórków. Zwiedzenie całego jest niemal niemożliwe. Jaskinia Mroźna, Dolina Pięciu Stawów, Morskie Oko to według mojej opinii popularniejsze zakątki. Mnóstwo jest jednak mniej popularnych, a wcale nie mniej pięknych. Numer sześć. Białowieski Park Narodowy. Białowieski Park Narodowy jest najstarszym parkiem narodowym w Polsce. Został utworzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, ale jego początki sięgają roku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego, kiedy to powstał rezerwat. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku podniesiono go do rangi Parku Narodowego. Zajmuje on powierzchnię dziesięć tysięcy pięciuset siedemnastu hektarów, z czego pięć tysięcy siedemset dwadzieścia sześć hektarów podlega ścisłej ochronie. Siedziba parku zlokalizowana jest w Białowieży, a dokładniej w Parku Pałacowym. Ikoną parku i puszczy jest żubr, który znajduje się w jego emblemacie. Ze względu na swoją unikatowość przyrodniczą, Białowieski Park Narodowy został wyróżniony przez wpisanie go w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku na listę rezerwatów biosfery M N B, a od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku figuruje na liście Światowego Dziedzictwa Ludzkości UNESCO. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku otrzymał również jako pierwszy w Polsce dyplom Europy. Niewątpliwie najcenniejszym obiektem przyrodniczym parku jest obszar ochrony ścisłej. Zawiera on fragment nizinnego lasu naturalnego o cechach lasu pierwotnego. Udostępnia się go do badań naukowych oraz w niewielkim stopniu w celach edukacyjnych i zwiedzania. Obecnie park składa się z trzech jednostek administracyjnych: obrębu ochronnego Sierchanowo, obrębu ochronnego Chwoźnia oraz ośrodka hodowli żubrów.
Numer pięć. Park Narodowy Gór Stołowych. Park Narodowy Gór Stołowych został utworzony szesnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Jest on położony na terenie Sudetów Środkowych na północny zachód ziemi kłodzkiej, przy granicy polsko-czeskiej. Park Narodowy Gór Stołowych to obszar niezwykle atrakcyjny dla turystów. Tereny te przecina gęsta sieć szlaków turystycznych i tras rowerowych, między innymi odcinek czerwonego głównego szlaku sudeckiego. Najlepszą bazą wypadową w te rejony jest miejscowość Karłów. Znajdują się tutaj różnorakie osobliwości skalne Gór Stołowych, jak choćby wspaniałe skalne miasto na Szczelińcu Wielkim, fantastyczne skalne labirynty błędnych skał w masywie Skalniaka, skalne grzyby i radkowskie skały czy piękne skały Puchacza. Znajdziemy tutaj też efektowne wodospady Pośny. W okresie zimowym natomiast w Górach Stołowych wytyczane są narciarskie trasy biegowe. Numer cztery. Kampinoski Park Narodowy. Kampinoski Park Narodowy został utworzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku i znajduje się w województwie mazowieckim. Liczy sobie około czterystu kilometrów kwadratowych i jest pozostałością dawnej Puszczy Mazowieckiej, uznanej przez UNESCO za rezerwat biosfery. O wyjątkowym charakterze Puszczy Kampinoskiej decyduje harmonijne współistnienie dwóch typów krajobrazu: rozległych bagien oraz piaszczystych, częściowo porośniętych sosnowym lasem wydm. Są tu miejsca, w których można poczuć się wręcz jak na pustyni, ale nie brak w okolicy również innych ciekawostek. Wystarczy wspomnieć najgrubsze drzewo w Polsce, czyli rosnącą w miejscowości Leszno topolę liczącą sobie w obwodzie aż jedenaście metrów, albo najdłuższy budynek Europy, czyli dwukilometrową cytadelę twierdzy Modlin. Zamieszkiwany przez ponad szesnaście tysięcy gatunków zwierząt, łosie, żurawie, jelenie, rysie, orliki krzykliwe to tylko kilka z całej gamy fauny dziko żyjącej w Kampinosie. Numer trzy. Wigierski Park Narodowy. Wigierski Park Narodowy, jeden z największych parków narodowych w Polsce, został utworzony pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku i mieści się w województwie podlaskim. Położony jest na północnym skraju Puszczy Augustowskiej, chroniąc kompleks czterdziestu dwóch jezior, stu osiemdziesięciu gatunków ptaków, trzydziestu dwóch gatunków ryb i czterdziestu sześciu gatunków ssaków, które tam żyją. Najcenniejszymi elementami przyrodniczymi parku są ekosystemy wodne, a wśród nich największe z jezior, Wigry oraz najdłuższa rzeka w parku i jedna z najpopularniejszych tras kajakowych, Czarna Hańcza. Rozległe obszary leśne, na których dominują sosny i świerki, reprezentują wszystkie typy lasów charakterystycznych dla Puszczy Augustowskiej i całej Polski Północno-Wschodniej.
Dużą część powierzchni Wigierskiego Parku Narodowego zajmują również torfowiska. O bogactwie tutejszej flory decyduje różnorodność zbiorowisk i ich mozaikowy układ. Najbardziej charakterystycznym zwierzęciem i symbolem parku jest bóbr, zasiedlający brzegi rzek i jezior. Coraz częściej spotkać tu można wilka. Na uwagę zasługują liczne gatunki ptaków drapieżnych i wodnych. Poza bogatą przyrodą i pięknym krajobrazem na terenie Wigierskiego Parku Narodowego można zobaczyć pamiątki kultury. Znajdują się tu zespół poklasztorny w Wigrach oraz zachowane w niektórych wsiach obiekty drewnianego budownictwa ludowego oraz zabytki techniki. Numer dwa. Park Narodowy Bory Tucholskie. Park Narodowy Bory Tucholskie został utworzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku i znajduje się na terenie województwa pomorskiego. Zdecydowaną przewagę obszaru, bo aż siedemdziesiąt dziewięć procent powierzchni zajmują tu lasy, jedenaście procent wody, a dziesięć procent to bagna, torfowiska i łąki. Rzeźbę terenu park zawdzięcza epoce lodowcowej i działalności lądolodu oraz wód roztopowych. W Parku Narodowym Bory Tucholskie natrafiamy na liczne urocze jeziora. Rzeka Struga siedmiu jezior łączy jeziora Ostrowite, Zielony Jeleń, Bełczak, Główka, Płęsko i Skrzynka Mielnica. Bardzo interesującą grupę jezior stanowią również bezodpływowe zbiorniki o krystalicznie czystej wodzie. Jeziora Lobeliowe, Małe Gacno, Wielkie Gacno, Głuche, Nierybno, Kocioł, Łyska i Krzywce Małe. Najciekawsze pomniki przyrody Parku Narodowego to sześciusetletni dąb szypułkowy Bartuś nad jeziorem Płęsno o obwodzie sześciuset ośmiu centymetrów, sosna zwyczajna o obwodzie trzystu dziewięćdziesięciu siedmiu centymetrów przy drodze Bachorze Małe Swornegacie oraz stanowisko zimoziołu północnego na wschodnim brzegu Jeziora Zielonego. Numer jeden. Drawieński Park Narodowy. Został utworzony pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i znajduje się na pograniczu województw zachodniopomorskiego, lubuskiego i wielkopolskiego. Drawieński Park Narodowy pełen jest nie tylko naturalnej fauny i flory, znajdziesz w nim także bogactwo archeologiczne i architektoniczne, ruiny pięknego zamku w Drawnie, szwedzkie szańce i wiele więcej. W bystrych wodach parku żyje ponad czterdzieści gatunków ryb. I tym oto sposobem dolecieliśmy do końca naszego materiału. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, a jak nie, to w dół. Zachęcam również do zasubskrybowania naszego kanału oraz kliknięciu w dzwoneczek, tak aby nie ominęły Was żadne nowości z naszej strony. Jeszcze raz dziękuję, cześć!